Oto Kleofas. Chłopiec, który początkowo myślał, że pieniądze biorą się z niczego, albo może rosną na drzewach. Wiedział tylko tyle, że pojawiają się one wtedy, gdy tata lub mama otwierają portfel. To prawda, czasami pieniądze można dostać od rodziców, ale również rodzice muszą skądś brać pieniądze, zwłaszcza że kończą się one prędzej czy później. Nie przybywa ich od drukowania na dziecinnej drukarce lub ręcznego malowania farbkami. A kradzież to bardzo zły i niedopuszczalny sposób zdobywania pieniędzy. Złodzieja wcześniej czy później łapie policja i wsadza za kratki. A więc jak zdobywać pieniądze? Pieniądze trzeba zarabiać. Tymczasem Kleofas, zamiast zatroszczyć się o przyszłość, zastanowić, co będzie robił, kiedy zabraknie pieniędzy, zamiast pomyśleć o tym, jak je zarobić, całą forsę, którą dostał od rodziców, po prostu przepuścił wraz ze swoim kolegą o imieniu Pedro, kupując ogromne lody, komiksy, mnóstwo zabawek oraz piłkę. Teraz Kleofas nie ma ani grosza, a ciągle kuszą go różne wystawy sklepowe. Chciałby jeszcze pójść do kina, pojechać na wycieczkę. Fajne rzeczy mają także koledzy. Pedro na przykład ma wspaniałe znaczki pocztowe. Kleofasowi udaje się namówić go na wymianę. Oddaje mu swoje zabawki za przepiękną serię znaczków z rybami z wyspy Mauritius. Ale wielu rzeczy nie można zdobyć inaczej niż kupując za pieniądze. Żeby zdobyć pieniądze, Kleofas sprzedaje zabawki, które mu się znudziły. Komiksy odnosi do antykwariatu, gdzie ku swojemu zaskoczeniu przekonuje się, że dostaje dużo mniej pieniędzy, niż za nie zapłacił w sklepie.